Robot do bazy, ostatnie kilka metrów jedzie do tyłu, trafiając do bazy. Gdy kosi lub jedzie,
Na bazie ma migać kontrolka zielona. Jeżeli robot zaparkuje,
kontrolka zmieni się na niebieską. Oczywiście należy odczekać kilka sekund, do cztery z pięć sekund. Najlepiej jest bazę zamontować na kostce brukowej. Taki montaż na trawniku może spowodować to, że robot będzie nierówno trafiał na styki, które są tutaj.
Oraz mrówki lub inne gryzonie mogą zmienić położenie kabla. O, kontrolka zmieniła się na niebieską. O, coś jeszcze miga zielona. Teraz. Jeżeli ładowanie nie jest odpowiednie, czyli prąd jest za słaby, robot wyjedzie i będzie się poprawiał.
Jeżeli robot gdzieś stanie na ogrodzie z jakiegoś powodu, na pewno w aplikacji powinien wyskoczyć komunikat, co się stało. Najlepszym sposobem jest go uruchomić z aplikacji lub jeżeli jest problem, to tutaj wejdź sobie w menu, albo inaczej zrobimy. Może ukryję to, co robię teraz. Jeżeli robot całkowicie padł, bo nie wiem, rozładował się, nie był ładowany przez dłuższy czas, należy go uruchomić. Jeżeli się nie uruchamia, to trzeba go przenieść tak, aby dotykał stykami do bazy. Chwilę się podładuje i wtedy można go uruchomić. Klikamy. Standardowy pin w każdym robocie Wipera to są cztery zera. I patrzymy na poziom baterii. Znaczy można najlepiej nacisnąć tutaj pracuj. Jeżeli ma słabą baterię, zaraz wróci do bazy.